Do pracowników światła, część druga. Zastanawiasz się teraz, czy jesteś pracownikiem światła. Jeżeli słuchasz tych słów, to zapewne tak jest. Mimo iż twój umysł może podpowiadać ci inne rozwiązania. Te słowa mają określoną wibrację i trafią do tych, którzy mają je wysłuchać. Tak to już w życiu jest. Spotkasz te osoby, takich ludzi, te istoty, spotkasz takie sytuacje i przeżyjesz je, jakie są ci potrzebne, ponieważ właśnie takie zapotrzebowanie wysłałeś i wysłałaś do wszechświata. Jeżeli więc nie jesteś pewna, czy jesteś pracownicą światła, to wiedz, że wysyłam fale do tych, którzy je odbiorą. Ważnym jest, żeby sobie uświadamiać, że nie trzeba nic zmieniać w tym paśmie częstotliwości, które emitujesz do innych, bazując na miłości, wdzięczności, dobru, szczęściu i tej Twojej wiedzy, o której mówiłam w części pierwszej, że nie pochodzi z tego świata. Jeżeli Twoje życie nie jest satysfakcjonujące, to pamiętaj, że zawsze można coś zmienić. Natomiast Twoja emisja częstotliwości w paśmie, o którym wspomniałam przed chwilą, istnieje niezależnie od Twoich decyzji życiowych, innych decyzji życiowych. Dlatego teraz, w tym czasie, uświadom sobie, jaka jest Twoja prawdziwa natura.
Kim jesteś w głębi serca. I uświadom sobie, że ta wibracja nie ginie w przestrzeni. Możesz za to być jej coraz bardziej świadomym i świadomą, pielęgnować ją w swoim sercu, a ona wzmocni jeszcze tę częstotliwość, swoją częstotliwość i przyciągnie odpowiednie istoty do Twojego pola. Kim są te istoty? Otóż możesz, ale nie musisz spotkać ich fizycznie. One gromadzą się w Twoim polu na wysokiej częstotliwości i masz z nimi kontakt telepatyczny. Masz też kontakt ze swoją prawdziwą naturą, prawdziwą istotą, swoim wyższym ja, swoją duszą i jak będziesz kontaktować się z nią świadomie, tym więcej intuicyjnych wglądów będziesz mieć. Tak więc niezależnie od tego, co dzieje się w Twoim życiu, Ty, pracownik światła, to czyste pasmo częstotliwości możesz poszerzać, powiększać, ponieważ tego pragniesz. Wówczas niejako jako skutek uboczny może zmienić się też i Twoje życie. Bądź sobą w tym zakresie, który z Tobą rezonuje. A zobaczysz, co się zacznie zmieniać. W tym paśmie częstotliwości, o którym mówię, nie istnieje lęk. I wiesz, że jest dobrze. I to należy pielęgnować, powiększając pole zaufania, miłości, czystości w całym globalnym polu ludzkości.
Bądź sobą w tym paśmie częstotliwości, a zaczniesz przyciągać fizycznie istoty, które wibrują tak samo. Powodzenia! I pamiętaj, że te słowa skierowane są właśnie do Ciebie.